Cześć wszystkim. Zastanawiam się, czy to naturalne, żeby naumyślnie pomijać pewne tematy, bo chciałem mówić na tym kanale tylko o rzeczach według mnie istotnych, czyli o tym wszystkim, co nie jest tak zwaną bieżączką. Zawsze się dziwiłem nawet kanałom omawiającym aktualności jakieś społeczno-polityczne, bo to wszystko już po tygodniu się dezaktualizuje, prawda? Włączcie sobie jakieś na przykład komentarze polityczne sprzed 2 miesięcy. To przecież brzmi jak ta kronika telewizyjna z PRL-u. No i tak zastanawiam się właśnie, czy to naturalne pomijać naumyślnie, świadomie pewne tematy. Tematy, które z pewnego punktu widzenia są bzdurą, bo są bzdurą, ale z innego punktu widzenia te tematy wymagają jednak poruszenia, bo bez tego ani rusz. Bez tego ani rusz dalej, bez ich naświetlenia. Bo wtedy jest tak jakby brak tła dla kwestii rzeczywistych, prawdziwych, ważnych, istotnych. To tak jak gwiazda jest dostrzegalna tylko na czerni nieba, prawda? I wydaje mi się, że w tym dzieleniu się z wami, tym, co mnie porusza, co było mi tak pomocne, co uważam, że za ważne dla naszej wiedzy, dla naszej świadomości, wydaje mi się niestety, że w tym wszystkim tak jakby zaniedbałem tło codzienności. Wszystko to, czym się dzielę, wydaje się przez to jakby takie zawieszone w próżni. To może być atut, ponieważ może stanowić jakąś odskocznię od tego chaosu aktualności, który nas otacza. No i tak na pewno też jest, ale na pewno jest też tak, że ten brak, to zawieszenie w próżni, ten brak codzienności trochę upośledza ten przekaz i odrealnia ogólne przesłanie kanału BezChaosowania. A poza tym to mam taką wewnętrzną konstrukcję, że jeżeli coś mnie nęci, a spycham to na dalszy plan, to nie dość, że to i tak zawsze wypływa na powierzchnię, to jeszcze nie pozwala mi się w pełni oddać i skupić na tym, co uważam za istotne.
I dlatego między innymi była taka długa przerwa w tych nagraniach wieści. Wydaje mi się, że mimo chęci mówienia tylko o tym, co pomaga, tylko o tym, co leczy, co wzrusza, to jednak pomijanie tych spraw bieżących świata ludzi, mówię świata ludzi, jest jednak nienaturalne, skoro czuję się z tym źle, skoro jakoś mnie to wzburza i ogranicza wewnętrznie. A dzieje się tak wiele dookoła nas. I niestety zauważyłem ze smutkiem, że wcale nie trzeba mieć telewizora, żeby mimowolnie brać w tym udział, bo te emocje się przenoszą i przesiąkają, wydawać by się mogło, najodleglejsze skrawki internetu, strony, fora i ludzi. Tych ludzi, którzy są z daleka od tego i nie tylko zewnętrznie, ale i mentalnie. Z daleka od tego, nazwijmy to, szumu. Po prostu nastroje społeczne dają o sobie znać wszędzie, niestety. Od razu <laughs> przypomniały mi się słowa Eldoki. Coś ostatnio często przypominają mi się te słowa. Słowa Eldoki z genialnego utworu Plaża, o tym, że żeby nie zwariować, trzeba uciec w samotność. Ten kawałek już dekadę temu wydawał mi się aktualny, a teraz <sighs> powiem wam, że niesamowite, jak łatwo ludzi urobić. Dosłownie jak jakąś masę plastyczną. Nieważna jest już logika, zdrowy rozsądek, nieważne są fakty, nieważne są badania, nieważne są nawet statystyki. Ważna jest opinia osoby z telewizora. Ważna jest interpretacja, tak jakby emocje zastąpiły liczby. To jest jakaś paranoja. Ja nigdy bym nie przypuszczał, że w dobie internetu, tak powszechnie dostępnego internetu, ludzie wciąż będą tak podatni i zależni od telewizji. I to jacy ludzie. I to jacy ludzie. Mnie się zdawało po 2010 roku, wiadomo, że ludzie, których można określić mianem, powiedzmy, prawi, że oni będą szczególnie wyczuleni na wszelkie manipulacje medialne i zagrywki władzy, tym bardziej, że to było przecież poparte tyloma doświadczeniami z poprzednich nierządów. A tu A co tu? A tu dokładnie wręcz przeciwnie, robią i mówią dokładnie to, co ich rzekomi oponenci. Wiadomo nie od dziś, jaki to jest układ cyrkowo-popisowy, że... No ale widzę, że to, że wielu wciąż albo tego nie zauważa, albo w tym świadomie trwa, to jest coś zdumiewającego, powiem wam. Już rok temu w marcu, jak TV niemiecka i TV paździerzowa, jak o nich mówię, jak mówiły jednym głosem, to już było wiadomo, że jest to z góry narzucony przekaz. Z zewnątrz przekaz. To jest straszne i zdumiewające, jak łatwo ludzi sterować w dobie internetu. Najgorsze jest to, że ci włodarze dostali od całych społeczeństw jasny przekaz. Możecie z nami zrobić wszystko, dosłownie wszystko, byleście nie odebrali nam chleba. To jest straszne. I tak było niby zawsze, ale człowiek jednak się łudził. Człowiek XXI wieku. Co by tu? Świat zmierza ku cyfryzacji, ale z tego co widać, cyfryzacji ludzi i chyba trzeba się zastanowić. <laughs> Teraz mam przed oczyma obrazek, tę scenę z Matrixa, jak te cyferki tak spływają, czy się przesuwają, stanowiąc taką ścianę. Trzeba się zastanowić, o, taką chmurę. Trzeba się zastanowić, jak w tej chmurze cyfr, jak zrobić w niej wyrwę, w tej cyfryzacji. Wyrwę dla tego, co naturalne, dla tego, co przyrodzone, po prostu dla tego, co ludzkie. Według mnie trzeba wykorzystywać technologię. Wykorzystywać ją dla propagowania normalności, naturalności, dla propagowania człowieczeństwa, bo nie oszukujmy się, idziemy ku transhumanizmowi, a niestety W dobie transhumanizacji, która nas czeka, człowiek, jakiego znamy, człowiek samostanowiący o sobie, będzie czymś niemile widzianym. Z tego trzeba sobie dobrze zdawać sprawę. I dobrze, żeby każdy znalazł swoją niszę. Niszę, w której będzie oddziaływać na drugich, coś robić, coś arcyalternatywnego, ale w sposób inteligentny, to znaczy w sposób taki, aby pomijać wszelkie algorytmy, ponieważ tu już nie będziemy mieć do czynienia z nieprzychylnym aparatem ludzi, ale z systemem komputerowym. Ale to jest też wielka nadzieja, powiem wam, aby każdy w tym systemie odnalazł swoją niszę i mógł działać. Niszę, w której będzie oddziaływać na drugich i stworzy tę wyrwę dla światła, dla czegoś naturalnego. Ja widzę w tym pewnego rodzaju dobry widok, bo do wnętrza nam nie zajrzą i bez naszego przyzwolenia nic nam nie zrobią, a będąc ludźmi, a nie robotami, nasze wnętrze to jest doprawdy boska broń, boska ochrona, także róbmy swoje, powoli i pomyśli, jak to zwykłem mówić. Powoli i pomyśli. Tak, to chciałem wyrazić, to we mnie się działo. To chciałem wygłosić. Chociaż się wzbraniałem. Chociaż nie chciałem dotykać tych tematów, ale lepiej mi. Lepiej mi, blokowało mnie to strasznie, bo siedziało to we mnie i blokowało to przepływ taki wewnętrzny. I czuję, że mogę dać upust kolejnym myślom. Tego mi brakowało. Także bądźmy dobrej myśli, bądźmy świadomi swojego położenia. I tyle. Pozdrawiam Was serdecznie i do usłyszenia, do zobaczenia.